Ważne, że działa. Uwaga! Co wam mogę powiedzieć jeszcze na wstępie, no? Marynarkę se taką sprawiłem fajną, nową. I tu... O, pani tutaj z dziewczyny... Jak ma pani na imię? Renata? Dobra, Renata. Powiedz jeszcze, a skąd przyjechałaś? Skąd? Z Ostrołęki, tak? Dobra. Renata, powiedz mi, twoim zdaniem, nie? Jak myślisz, ile mogłem dać za tą marynarkę? Po, podpowiem ci, była dosyć ciężka. Ile mogłem za nią dać? Tak, wiesz, cenę taką dokładną. Za tą marynarkę? Kurwa, to nie jest Gucci, nie? To w lumpeksie kupiłem. Na wagę, no. No, wiesz, daj jakąś taką od, od pięciu złotych do stówy i daj jeszcze jakiś grosz. Nie no, mówię, daj jakiś grosz pomiędzy coś, nie, stu, nie stuwa. dziewięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt groszy. To jest, to jest twój strzał, tak? Gdzie była bardzo ciężka, musiała być, powiem ci. dziewięćdziesiąt dziewięć i pięćdziesiąt. To jest, to jest twoja cena. Ja wam powiem szczerze, ja tak na dobrą sprawę tej marynarki w ogóle nie kupiłem, bo ja tą marynarkę po prostu zajumałem. I problem polega na tym, że jak się kradnie takie rzeczy, to tu z tyłu są takie dynksy i potem, kurde, trzeba z tym dynksem łazić. Ale co jest ciekawe, Renata, że na tym dynksie jest plakietka, na której jest napisana cena. Renata, podejdź, sprawdź i powiedz, ile jest napisane. dziewięćdziesiąt dziewięć pięćdziesiąt. Ja wam coś powiem. Ja po prostu podejrzewam, że Renata w lumpeksie robi. Dobra. Uwaga. Jeszcze tak się rozgrzeje.
Tutaj takiego... O, jest tu pan w okularach taki. Jak pan ma na imię? Tadeusz? Dobra, Tadziu. Tadziu, słuchaj. Tadziu, chciałbym, Tadziu, żebyś pomyślał o, o dowolnej karcie z talii kart. Pomyślałeś? Dobra. I teraz proszę ja ciebie, powiedz, co to za karta? Dama? Mhm, jaka? Jaka? Czerwona dama, tak? Chcesz zmienić zdanie? Chcesz? Dobra, na co? Na króla, tak? Mm. Nie chcesz zmienić jeszcze raz? Na waleta, tak? Tadzik, no kiedyś kurwa trafisz, będziecie zaskoczeni, póki co, no Tadzik po prostu nie, nie może trafić, no. Jeżeli ktoś ma jakieś większe oczekiwania wobec tego występu, od razu zaznaczam, że ja ten poziom będę trzymał cały czas. Dobrze. Uwaga, już zaczniemy na poważnie teraz. Pierwsza sztuczka. Pierwsza sztuczka. Jest niemożliwa do pokazania, dlatego od razu przejdę do drugiej. Będę potrzebował do tego takich tych, takich dynksów i takiego tego. I takiego o. I takiego I takiego gluta. Renata, łap gluta. A mało gilów, także spokojnie. Dobra. O, tu do pani przy wózku rzucam, uwaga. Dobra, to nie jest wąż, spokojnie. No i cynzol dla jakiegoś twardziela, nie? O, tu siedzi taki, dobra. Łapaj to. Słuchaj, ten rozmiar to nic osobistego. No. Mały, ale wariat, wiesz. Słuchajcie, sprawdźcie, czy te sznurki się nie rozciągają. Nie mają tam, ja nie wiem, jakichś magnesów czy ukrytych asystentków. Jak jest w porządku, to po kolei. Ale kurde, po kolei odrzucajcie, ja będę, będę łapał.
E, spokojnie. Spokojnie. To nie jest twoja wina. To jest moja wina. No bo to ja do was tą linę rzuciłem, nie? Dobra, druga. Można. No i dzyndzel. Ale byłeś blisko. Dobra, więc mamy tak, mamy trzy liny. Lina najdłuższa, trochę dłuższa od mojej nogi. Lina średnia od mojej ręki. No i najkrótsza, nieważne. Ale co jest kurde ciekawe, że tak na dobrą sprawę te trzy liny są tej samej długości. Dmuchnę, nie wiadomo po co. Pociągnę i mamy raz, dwa, trzy liny tej samej długości. Raz, kurde dwa i trzy. A dziękuję bardzo. Zdjęcia robisz, tak? Jeszcze takie zrób. Podwójnie, dobra. Jest? Czekaj, czekaj, no siedź tam. Teraz ci się pokażę z mojej najlepszej strony. Jest? Dobra. To będzie razem pięćdziesiąt złotych. Kartą nie można. Kombinuj, zbieraj teraz od ludzi. No potem się roz... ja cię znajdę. Dobra. Żeby wam było prościej, zrobię to na dwóch linach albo jednej. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby dokładnie obserwować końcówki. One tu odgrywają główną rolę. Końcówki. Tylko nie te końcówki, tylko te. Spokojnie, spokojnie. Dla niekumatych jeszcze raz. Z powrotem cała lina. I tak jak mówiłem wcześniej, najważniejsze w tym wszystkim to co? Co jest ważne? O, bardzo to końcówki. Ko, bo, kto powiedział tu końcówki? Tu jest taki go... Dobra. Pani w białej koszulce, tak? Nie, pani nie mówiła. Ale pani wie, że końcówki są ważne. No męża końcówka jest najważniejsza. Tak? No. Skąd pani przyjechała? Skąd? Żabin?
A z Żabina, jo? O, to będę to robił powoli dla pani. Jak ma pani na imię? Jola. Jola z Żabina, dobra. Jola, powiedz, które końcówki są ważne? W mojej lewej czy w prawej dłoni? Nie? Z lewej, te? Jola, bardzo dobrze.